Proszę Państwa, dzisiaj odcinek z gruntu <laughs> serii trudniejszych. Yy, najważniejsze pojęcie w edukacji medialnej, najistotniejsze, tak jak sport dla wychowania fizycznego, czy też yy, pojęcie atomu dla fizyki, tym media literacy dla edukacji medialnej. Tłumaczymy to jako kompetencja medialna lub też w liczbie mnogiej kompetencje medialne, chociaż nie do końca oddaje to pełne znaczenie tego słowa literacy, czyli piśmienność. Umiem czytać i pisać, a więc jestem literate. Natomiast w odniesieniu do mediów oznacza to tyle, że potrafię korzystać ze środków przekazu wszelkich form komunikacji technologicznej, jaka jest możliwa obecnie w kulturze i społeczeństwie. To pojęcie media literacy jest bardzo trudne do ujęcia w nauce, natomiast jest dosyć intuicyjne w takim potocznym y, rozumieniu, bowiem mamy wszelkie rodzaje technologicznych nowinek, od tych klasycznych także mediów począwszy, radio, telewizja, prasa, internet, po te, które dopiero co wchodzą do naszego użycia, o których jeszcze być może nie mamy pojęcia. Więc to, co się dzieje w edukacji medialnej, to jest zmierzanie do takiego stanu literacy, literacy, literate, czyli takiego y, umożliwiającego pełne, sprawne korzystanie, zarówno technologiczne, to jest pierwszy aspekt, jak i drugi takie społeczne, miękkie, kulturowe, to znaczy wiem, do czego chcę użyć tych wszelkich możliwych technologii y, medialnych. Proszę Państwa, też w tym pojęciu są zawarte takie, tutaj ujęte w języku angielskim, ale podpojęcia: access, analyze, evaluate, create and act using all form of communication. Access, czyli dostęp. Jeżeli nie mam dostępu do technologii, nie mam dostępu do książki, do filmów, to trudno powiedzieć, żebym umiał z nich korzystać. A więc jest to też sfera, proszę Państwa, materialnego wyposażenia, które mam do dyspozycji. To znaczy, czy stać mnie na książkę, czy prenumeruję jakąś gazetę, ale też weźmy te elektroniczne kwestie, czy na przykład mam dostęp do kanałów, do V O D i tak dalej. Czy potrafię też to sobie jakoś zorganizować. Ale jest takie pojęcie z tym związane, wprowadzone przez emerytowanego już medioznawcę holenderskiego Jana van Dijka, Motivational Access. Najpierw muszę zdać sobie sprawę, dlaczego chcę mieć do czegoś dostęp. Często pomocne są wszelkie wersje takie próbne, takie free trial, jak to się mówi w oprogramowaniu, takie, żebym się zapoznał, do czego mogę to wykorzystać. Ale najpierw jest istotna motywacja, co ja chcę zrobić z mediami. Wówczas narzędzia tak naprawdę same się znajdą. Dzisiaj coraz częściej w otwartym dostępie mamy wiele materiałów, czy na takich y, zasadach także funkcjonuje nasze oprogramowanie, y, które w znacznej mierze jest otwarte. Także ten podcast nagrywam w oprogramu O B S, czyli które jest do, pro-, do pobrania y, oczywiście nieodpłatnie.
Także, proszę Państwa, mam dostęp, potrafię sobie stworzyć pewne środowisko, ale to za mało. To, że mam kanały, to, że mam y, książki i tak dalej, to nie wystarczy. Muszę wiedzieć, co z tym dalej chcę zrobić, co chcę wykreować. To znaczy, mogę się zatrzymać oczywiście w media literacy na poziomie odbioru, że ja z tego korzystam, mnie to cieszy, jest to moja rozrywka albo forma uczestnictwa w kulturze, więc oglądam filmy, seriale i tak dalej, czytam książki, rzecz jasna. Więc jest to taki odbiór. Niemniej jednak tutaj potrzebuję umiejętności jednak analizowania, czy, ale pod takim bardzo prostym kątem, czy mi się to podoba, czy nie, jak to ocenić, evaluate, jak to oszacować. I tu przychodzą takie dwie, po polsku mówimy selekcja i, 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 i krytyka, czyli postawa selekcjonera, selektywnego odbiorcy, takiego, który potrafi wybierać sobie z tej bogatej oferty. Dalej potrafi to jakoś ocenić. Zanim to oceni, to musi to rozebrać też na jakieś czynniki pierwsze, zanalizować sobie. Oczywiście nie mówimy tu o takich czynnościach stricte naukowych, tylko, tylko takich właśnie odbiorczych, takich potocznych. Niemniej jednak tu też jest jakaś forma oceny, czyli czy mi się to podoba, czy jest to zgodne też z jakimś, powiedzmy, systemem wartości, który wyznaję, czy z jakimiś ideami, które szczególnie mnie wewnętrznie napędzają, więc to jest bardzo istotne, ale też create, zwróćcie Państwo uwagę. Media literacy od wielu lat nie mówimy już tylko o audytoriach, o, chociaż to pojęcie funkcjonuje, a może bardziej o zmieniających się audytoriach w stronę współuczestnictwa. Tego, że każdy z nas w jakimś stopniu może tworzyć dzisiaj kulturę medialną. Mamy do tego przewspaniałe narzędzia, coraz częściej dostępne dla każdego. Tak naprawdę tylko wystarczy wpaść na jakiś dobry pomysł i, i coś zacząć robić własnego, czy też robić to dlatego, że się to lubi, prawda? Że jakieś formy sprawiają nam radość medialną. Także media literacy będziemy nieraz rozważać. Umiemy to pojęcie układać bardziej w katalogi kompetencji. W Polsce była taka inicjatywa, też miałem przyjemność i zaszczyt brać w niej udział. Mówimy o etycznych kompetencjach, o kreatywnych, informacyjnych, relacyjnych, czyli jak funkcjonujemy w środowisku, na przykład social medialnym. O ekologicznych zaczęto mówić, czyli jak ta technologia, z której korzystamy, przekłada się na dobro przyrody i wiele takich innych ekonomicznych, prawnych, więc potrafimy to w bardzo taki opisowy, szeroki sposób opowiadać. Potrafimy jednak tworzyć pewne wskaźniki ilościowe do tego. Są takie próby tworzenia pomiaru kompetencji medialnych i jak najbardziej też należy to pochwalić, choć sama rzeczywistość jest de facto raczej związana z badaniami jakościowymi. Bowiem tutaj, i to będą takie dwa pojęcia trudniejsze, istnieją pewne takie zjawiska jak relatywność kompetencji. To znaczy nie każdy z nas musi tak samo korzystać z mediów.
Jeżeli jesteśmy studentem dziennikarstwa i interesujemy się grafiką, no to jednak nasz poziom kompetencji powinien być bardziej taki master. Umiem y, obsłużyć oprogramowanie graficzne, umiem stworzyć plakat, ulotkę i tak dalej. Osoba, która powiedzmy tak jak ja, nie zajmuje się grafiką zawodowo, a potrzebuje wykonać slajd na zajęcia, wystarczy jej w pełni korzystanie z prostych narzędzi, nawet naszego Painta, którego mamy w Windowsie. A więc widzimy, że nie każdemu te same kompetencje w równym stopniu przynależą. Rzecz jasna, one są dostosowane do wieku, do y, pewnych takich właśnie kwestii, czy y, potrzebuję tego do pracy zawodowej, czy nie, czy jest to moje hobby, więc te jakby pojęcia y, relacyjności funkcjonują też w naszej dyskusji akademickiej. Jest jeszcze takie pojęcie trudne, które sami jako Polacy wymyśliliśmy też w toku jakiejś kreacji, ko- konwergencja kompetencji, czyli taka wymiana. Tak naprawdę trudno powiedzieć, że teraz realizuję jedną z nich, informacyjną, kreacyjną, czy też etyczną, że te rzeczy się przenikają ze sobą. Trochę tak jest w procesie uczenia, że tak naprawdę i wychowujemy, i przekazujemy wiedzę, i kształcimy umiejętności, i jakieś postawy społeczne, że te rzeczy pięknie może w świecie akademickim sobie dzielimy na, na pewne podpojęcia, ale tak naprawdę w praktyce rzeczywiście taka konwergencja, czyli taka wymiana, przenikanie się audiowizualnych kompetencji, informacyjnych i, i innych, jakikolwiek by nie było, że to następuje. Proszę Państwa, życzmy sobie, żebyśmy wszyscy byli literate w miarę możliwości, oceniali media, byli świadomym audytorium, takim, które też nie boi się reagować na to, co niedobre w świecie mediów, ale także pochwalać to, to co jest jak najbardziej interesujące i, i rozwojowe. Bardzo dziękuję za uwagę.